Po ostatnich wygranych, bądź prawie wygranych, podbudowane zostało moje tutaj yy, samopoczucie, <laughs> samoocena mordercowa. No i stwierdziliśmy z Maxem, że spróbujemy zrobić adepta. Tak więc mamy tutaj perki Legiona. Wzięliśmy troszeczkę lepszy jeden dodatek, yy, bliższe haki. No i będziemy próbować tutaj yy, zrobić. No oczywiście jest z nami Max, którego <laughs>
Hello. <laughs> I tak, tak, tak.
tutaj witam y, razem z wami. Y, no i co więcej, w sumie widzimy się w meczyku, bo to nie ma co, nie ma co przedłużać. Zobaczymy, jak szybko nam y, ich znajdzie i zobaczymy, czy może będą tak samo zjebani jak poprzednio.
Miejmy taką nadzieję.
<laughs> Otóż to. Wieża węglowa.
Wieża węglowa.
Hmm. Zobaczymy.
To jest dosyć mała mapa.
To na plus.
Tak. Na plus.
Na piętrze niech se zrobią.
Na piętrze się raczej nie zrespili, raczej tam. O, masz dysonans ci wleciał. Jedziesz tam. Ci się dysonans zrobi.
I myk! Wiem, ktoś przeskoczył. Nie, nie przeskoczył. Ej, chwila, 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 chwila.
Może do szafy weszli. Czekaj.
Y, tu?
Już chyba słyszałem szafę za tobą.
Gdzie tu jest ta szafa?
Tutaj, po lewej.
Nie.
Nie. Dobra, to biegnij do tamtego gena.
Nie, wydaje mi się, że może być tu na górze.
Może. Ale nie, wal ich teraz, wal ich, idź do tamtego gena świecącego drugiego.
A jak nie... Wolę. Wiem, bo zaraz go zrobią.
No właśnie. O, wysadzili go.
Chociaż cały czas ktoś kaszani. Ale to już inna kwestia, dobra. Myk! Tu uciekł.
O, o. O, przeskoczyła.
Chyba ktoś został tam.
Gipka? Tak, jedna, tam są dwie osoby. To nie uda ci się dogonić.
Aj chuj.
Wróć do tamtego gena w takim razie.
Wracam, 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 wracam. To był ten czy ten dalszy?
Ten tutaj, o, masz nawet całego.
Stoi ktoś. Paleta jest. Bardzo dobrze.
Mhm. Czekaj, dobra.
Idę kopnąć gena.
No, jest dosyć dobrym problemem.
To jest trochę zrobiony.
Ale tamten, nie wiem, czy chcesz za nią iść, czy robić geny nadal presję.
Ja jej nie widzę. Znaczy...
No to idź presję genów robić. Bo jak nie widzisz, to presję genów od razu. O, masz tego. Poczekaj, aż paletę zrzuci.
Kurwa!
Ale go trafiłeś. Jedź po tamtego.
Wiem, ale... A to jest ta.
Yy, po prawo.
Już ti baguje, kurwa, szmata.
No, zostaw ją aktualnie. Nie, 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 nie idź za nią. Musisz mieć jakieś pierwsze normalne.
Tu ktoś jest.
To jest ta ona.
A to jest ona. A to pierdolę. Racja. Racja, ra... O, to jest ten ranny.
O, masz tamtego, o. Dobra, to jedź tego rannego.
Jadę. Zwłaszcza, że biegnie w takie głupie miejsce trochę. Czemu on idzie tutaj?
Dobrze, się Dead Harda zrobi.
<laughs> Ale to zrobił!
To wiesz, że już ma Dead Harda.
Ale to zrobił, ja pierdolę.
E, ten gen może... Na górę i kopaj tego gena, o. No, no,
Wiem, wiem, skopię, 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 pewnie.
no. Dobra. Masz pierwszy haczyk, dobrze.
Co za gość?
No. Yy, tutaj jedna osoba pobiegła za wzgórko.
Tu?
Tam gdzieś. Tu coś kombinuj, bo widziałem jak tam ten, bo ktoś jeszcze naprawiał wcześniej tego gena, zanim tamten do niego przysiadł. Nie wiem gdzie.
Nie wiem, no ale odejdę od haka, bo...
No, no, no. Tutaj ten gen sprawdź.
Oho!
Nie, zrobili ci tamtego.
Tam jest.
Dobra, to yy, u, o nie.
O kurwa! I poszedł rush. I tu jest, a to jest ta szmata.
Yy, tutaj masz te. Dobra, to jest ta. Dobra, spróbuję ją ogarnąć dwójką.
Trzaśnie mi paletą na sto procent.
Yy, przeczekaj. Przeskocz. Yy, uderz. Właśnie.
Dobra, jest. Tam są.
I tam, tam, tam jest dwójka. To biegnij.
Ale to są ci chyba od tego.
Tego gena. Yy, jeden ranny i drugi, yy, który ogarnia tamto. Oni tam uciekają. O. Na górze jest tamten.
No trudno, chłop... chłopcze.
Yy, po prawej miałeś, po prawej, po prawej.
Wiem, ale trudno, robimy adepta.
Chyba że... O, po, czekaj. Dobra. To jak tak. Ale masz po lewej tą tamtą ranną.
Jak już... Gdzie?
Tam ona pobiegła prosto teraz.
A, kurwa, chciałem przeskoczyć. Gdzie?
Tam prosto teraz. O, widzisz ją.
A tu jest faktycznie. Tylko że ja nie wiem, czy ona się nie umie ganiać, no.
Na pewno się umie. Skombinuj. Okej. Okay. Może mieć Dead Harda, więc...
Wydaje mi się, że... Chyba nie.
Nie była przy palecie, więc nie ma było sensu, żeby używała. No, to buguje. Bez sensu. Wkurzający ten C L. Dobra, ma tutaj kolejną paletę. Zrzuca ją.
Zniszczyłem wszystkie palety, no kurwa.
Dobra, niech ci... Tak, tak, zniszcz, zniszcz, zniszcz.
Tylko że oni zrobią mi geny w tym czasie.
No, raczej tak. Robią we dwójkę. To nie wiem, czy chcesz zostawić i zrobić yy, do tamtego gena dojść. Ona ma kolejną paletę. Dobra, goni ją teraz dalej, bo...
Zaraz, zaraz ją, z, kurwa, jak ją dopadnę, to i w space camp out pierdolę, kurwa.
E, o, atakuje. Na górze ktoś robi gena i jest na dobrym procencie dosyć, a więc e, jakbyś ją mógł uderzyć, uderz właśnie i na górę.
Widzę. Eee, kurwa, te schody są tu.
Tu. Spokojnie dobiegniesz. Dobra. I, i ogarnia ją, tak, ona jest w tobie, za tobą. O, y, odwróć się, odwróć! Ona spadnie zaraz. O, tutaj spadła. Tak, weszła do środka i pobiegła.
I wskoczyła do góry z powrotem.
No, do góry.
I... Co?
Nie, odwróć się.
Aha, to jest drzwi, ja myślałem, że to szafa jest, kurwa.
Bez sensu. Nie, na dole, yy, wejdź, zejdź, zejdź po schodach. Ona jest pod tobą.
Kurwa! Aj, dupa.
Ona gdzieś tutaj jest.
To nie jest w szafie?
Jest! Nie w szafie, nie! Za tobą była! Przeskoczyła przez okno.
Ach, kurwa.
Ja pierdzielę.
To wszystko przez to, że adept, nie?
No. Trzeba było zostawić z tymi dwoma latarkami.
No. Znaczy, to, to i tak by nic nie zmieniło. To po prostu jest adept.
No. Skop tego gena w takim razie, bo jest na końcu. I idź na mocy, żeby ogarnąć sobie, który gen jest dobrze robiony. Ten, ten demon, nie, tamten dalszy, o. Yy, uderz ją.
Gdzie?
Dobra, biegnie tamtego gena. O, masz już, ale skończy się moc.
Dobra, jebać. Co za chuje jebane! No ale oni są w szaku, to...
Dlatego pierwsze mecze zawsze robi się. A tak. Do szafy nie chcą ci wskoczyć. Chamy. Uderzysz na spokojnie. O, prawie tarcza.
Ach, nie trafiłem. O, biegnie od szaka, ciekawe.
Jak trafiłeś za szybko. I ostatecznie tunelik go.
No ja pier...
No! Jak ty to mogłeś spieprzyć, halo?
Dobra.
Ma tutaj paletę, zrzuci ją. Eee, Nia będzie pewnie coverować? Nie, ona uciekła, okej, nie chce coverować.
Nie, ona będzie teabagować znowu.
No, bez sensu. Mogłaby przynajmniej użyć swojej umiejętności, żeby go obronić i żeby gościu mógł się dalej ganiać, bo on ma, będzie miał już drugie wiszenie.
O. O.
Paletę ci zrzuci. Nie ma tu palety, dobra.
Kurwa.
Harda miała.
Dałem się.
Zapomniałeś o tym. Bo oni wracają w ciebie, więc trzeba wyczekać, jak tak, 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 trzeba poczekać.
Da... Ach, myślałem, że on się pomylił, wiesz? Że tam był jakiś ten.
Nie, o właśnie to jest to. O nie, zrzucić paletę.
Nie.
Nie, nie zrzuci. Okno. Wiedziesz. Yy, powinieneś go dogonić. Tak, o, drugi, drugi, drugi.
No właśnie, że coś takiego odjebał, wiesz? Myślałem.
Nie, nie, nie odjęło czegoś takiego, nie, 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 nie.
Ten gen jest zrobiony?
Wróć pewnie.
Nie. No chuj, tak jest już przegranko.
Nie, on jest robiony. No, oj, to totalne.
No przypał, no.
Ajajaj.
Ale wiedziałem, że tak kurwa będzie.
No na pewno też sobie z tego zdałem sprawę.
Hmm. I tak nie są ranni, to mogę sobie poczekać tutaj. Z drugiej strony co mam innego robić.
No.
Siu, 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 siu. Biegnie.
O.
O!
Się zdyskonektował.
Ciekawe. Kurwa, no nie przeskoczył mi przez to... Przez tą bramę.
Widziałem.
Przez to oko znaczy. Szmato, kurwa, jebana, teabagująca. Tam jest w ogóle, ej!
No. Biegnie do drugiej bramy.
A, ale to jest... Albo ona nie jest otwarta.
Skąd wiesz?
A nie, ona jest przy bramie. Dobra, chuj. Myślałem, że ona biegnie do bramy. Wiesz, bo tak...
No biegła, bo wybiegła i biegła. Tak, biegła, biegła, ale miał, no ja otwartą, no.
Aha, ale było otwarte. Dobra, chuj. Lipa.
A, dupy.
Ale co za cymbał, kurwa, mogli go ściągnąć. Trzy osoby nieranne, bez żadnego wiszenia, a ten się rozłącza.
Mhm.
No ja pierdolę.
<laughs> No.
Co za...
Szeregu nie mam mocy, żeby w ogóle...
Co za gość.
E...
No.
Co za gość, no kurwa, zwłaszcza, że nie mam ani Noeda, ani, wiesz, nie mam żadnej mocy, która powala.
No. No właśnie, to jest...
No to naprawdę odjebał manianek typiarz.
No. Nawet jakby ich tą mocą swoją dojechał, i tak musisz się najpierw jeszcze z tej mocy wyłączyć.
Dobra, no. No właśnie.
No.
Więc i tak bym ich nie, nie, i tak może jedną bym osobę powalił, ale pewnie nie.
No, pewnie nie.
<coughs> Pewnie by wszyscy uciekli. No ale dobra.
No, raczej tak.
Więc spróbujemy jeszcze raz i, i pierdolimy. <laughs>
<laughs> Tak. Podwórze złomowiska.
No i złomowizeczko.
Podwórze, podwórze, która to jest mapa? A to jest ta.
Jakie podwórze?
Spoko. No tutaj to podwórze złomowiska. To jest ta mapa.
No przecież mówiłeś, żeby ją wziął. A ty nie...
No wiem, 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 wiem. Znaczy Azarów jest kilka.
Aha.
Ja wiedziałem, który się trafi.
A tu nie ma, kurde, tu jest ściana.
Teraz się... Tak, tak, to jest mała dosyć, więc też dobre na adepta.
Ej, faktycznie jest dosyć mała. Aha, bo jest to złomowisko, jest... No nie ma dysona. O, jest.
No jest... O.
Eee... I szał.
O, ktoś pobiegł za tamto, o, o.
Ktoś tam był, ale tu jest jeszcze jeden. Raz. Kurwa! Dałem.
Używaj dwójki, dwójki i przeskakuj.
Aha, ja miałem szał od razu!
No mówię, że ten dodatek ci zrobił szał.
Ach, to skaszaniłem.
Dlatego ci mówię, no.
Coś tu to robi, czy mi się wydaje? Nie.
Nie, to on po prostu działa.
Jeden jest na pewno na górze się ukrywa, coś tak czuję.
Nie, nie ukrywał, w szafie jest.
Tak?
No.
Nie.
Nie. <laughs> Czyli pobiegł dalej.
Nie, bo... Czekaj, sprawdzę jeszcze na górze, jak już tu i tak stoimy.
Nie no, bo przecież patrzyłeś, to nie ma. Uciekli ci wszyscy.
Przypał.
Schrzaniłeś ten początek.
Bo adept to wi wiadomo, że się kurwa nie uda.
No nie, a tam sobie schrzaniłeś ten początek. O, tutaj ktoś jest. Wy...
Przeskoczył mi tu.
No. I jest, jak go nawet widziałem. O, tutaj ktoś robi gena, stuknij go, stuknij. Nie, albo... O, masz tam pierwsze palety buguje.
Już teabaguję, kurwa. Już teabaguję, szmata.
M dwa. Bo się udało mu ogłuszyć. M dwa i...
I...
K, przecież niszczysz te palety na M dwa.
Aha, no tak.
Ja pierdzielę, sam sobie to wziąłeś i z tego nie korzystasz. I mówisz, że to, to nie ma sensu tego. O, M dwa, M dwa, M dwa, M dwa. Tak jest, dobra. I lecisz ich po kolei. Do tamtego, następny.
O kurwa.
I gdzieś dalej, tam się wróci do tamtego.
I nie widać.
No to musisz się gdzieś wrócić tam najlepiej. O.
Nie dobiegnę.
Mm.
Ale czy to jest, to jest ten cwelik?
Zabij go. Bo on coś ty zrobił.
Kurwa! No ja pierdolę!
Ja pierdzielę, Bazik.
To jest paleta z tej strony? Tak.
Tak. Na twoje miejscu dam cię się zniszczyć. O, masz go. Pierwszy hit.
Pobiegł z powrotem, nie?
Wrócił do środka. Mhm.
Tu.
Lewo.
No i się stracił, kurwa.
Nie, on goni się wokół tego krzaka.
Tak?
No.
Ja! <laughs> Chuju. Taki byłeś, kurwa, cwany.
Dobra, masz pierwszy haczyk.
Tu jest piwnica, czy nie? Nie.
Nie.
Tu jest hak przede mną, tak.
Tu, tu, tu. Ten gen obok ciebie jest robiony.
I gen jest obok mnie robiony.
To może być ranna osoba.
Dwa geny już są zrobione, nie ma chuja, kurwa, we wsi. Nie ma szans po prostu.
Spokojnie. Tutaj, o, o, widzisz go. Tak jest, to był jeszcze ten ranny, to go powiedz od razu.
Okej. Mądre. Mądre. Nie, była piwnica tutaj, w szaku.
No bo tu jest jedyny szak do piwnicy w sumie, jakby na to nie patrzeć.
No. Gdzie on poszedł?
Tu jest ranny, czekaj, krew, krew tu była. Yy, szafkę bym spróbował. Czekaj, popatrz pod szafką, czy nie ma krwi.
Nie widzę. Chyba nie.
Ja też nie widzę. Nie.
Kurwa, za ciemno. Dobra, idę sobie w nich wjechać jak w masło.
Dobra, wróćcie do haka.
O, akurat uciekli.
Yy, sprawdź gena. Dobra, uciekli. O, tamtego gena ci z tyłu robią, dobra. Idź tam.
Idę, idę. No i tak jest już przegranko, bo jest kurde dwa wiszenia, trz- dwa geny, no.
Trzy minuty. Spokojnie, jak trzy geny ci zostają, nie, nie masz jeszcze tragedii. Okej. Masz, r, r, nie, wszyscy są zdrowi.
Nie, właśnie też myślałem. Kopnę.
Kopnij i leć na, za nim za mocą. Przeskocz, on przeskoczy przez to okno po cichu. Dziabnij go. Działaj.
No ja pier...
I przez paletę przeskocz, od razu skacz. Szał i skacz.
A, kurwa! Ja zapominam o tym, że to się naładowuje od razu. A to jest ten ranny.
No. Tak, to jest ten ranny. O, masz, wygląda ci totem przed twoją twarzą ci robił totem.
Czy ktoś tu totem robi? No ale musiałem, kurwa, wyłączyć strzał.
No mogłeś go uderzyć normalnie, by był ranny.
Aha. On nie jest ranny, bo to jest... To jest ten cymbał.
Gdybyś uderzył szał, to byś był ranny.
Aha, dobra. Gdzie ten cymbał pobiegł?
Tam, na lewo, totalnie na lewo. Prosto teraz, do tamtego gena, tamtego, o, tam, tam, o właśnie, w tamtym kierunku. I tutaj widzisz jego kreski. O, i leci prosto, lewo. A nie, robi gena. Robi gena, e, ta, na dwójce. Dobra, na jedynce.
Y, no, no. Dobra, masz ją.
<laughs>
Udało się, dobrze. I masz hak i tam jest gen robiony, dobra.
Ja pierdzielę, no zawsze jak jest adept, to nie idzie, nie? Kurwa, zesrasz się i po prostu to ci nie będzie szło.
Do gena idź, który we dwójkę robią. No tego też ci skończą.
Gdzie?
Tamten, e, prawo, tamten pod koparą. Tamten, no. Za tobą, o, zaświecił ci się.
A tu! Ja pierdolę.
Jezu, mówię ci, że go robią już od dłuższego czasu. Leć do niego, tak, tego zaatakuj, następnego, następnego, idź to dalej, to zrobi, dalej, dalej. Uderzaj. Uderzysz go i pod hak idź. I Dwighta.
O, cześć, cymbałku!
I możesz wyłączyć moc i Dwighta, za Dwightem idź. Idź, bo tam jest, tam jest osoba do tunelenia, to, to jest osoba do tunelenia, którą teraz uderzysz.
Nie, no to już czesne. Ale ja chcę... Aha, dobra.
Y do tamtego gena możesz iść, dysonans ci się włączył.
No to chuj. Aha. Aha. Nie, tego Dwighta bym zajebał akurat.
Hmm.
Bo mnie wkurwia.
No.
Bo nie jest ani jakiś dobry.
Aha.
Yy...
Nie, nie jest. Tylko po prostu cię uderzył e, tym. O, o, lecisz, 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 lecisz. Długiego, długi, długi, długi. I drugiego długi. Ma sprinta.
No to spierdalaj.
Zostaw go.
Ale ten Dwight jeszcze gdzieś tu jest. Bo widziałem go.
Nie, była y, ona.
A nie, to ta.
Dobra, tak, tak, lecisz, lecisz. I ją uderz, uderz od razu.
O, dostałem osiągnięcie.
No, gratulacje, już dwa dzisiaj.
Myślałem, że ma...
Dobra.
Myślałem, że spierdolę, bo ma tego. Bo ma...
Nie, nie ma Dead Harda.
Kurwa, jak to się nazywa?
Dead Harda.
Dead Harda. Gdzie jest hak?
Za tobą, bo ci ściągnęli. Możesz się wrócić.
To idę.
Spokojnie, jak ci podejdą, uderzaj, uderzaj. Uderz, Dwighta, uderz, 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 uderz. Uderz, tak jest. Ona ci się przestaje, połóż ją, bo ci już nigdzie ją nie dojdziesz, właśnie.
Już nie mogłem naciskać. Spamowałem R. Spamowałem.
Dobra. Ale przynajmniej go położyłeś. Spacja podnieś.
No to czekamy.
Spacja podnieś, nie, idź do następnego haka.
Aha, dobra.
Nie ma sensu. Yy, lewo. O właśnie, masz tutaj, masz tutaj jest, dobra.
A tu jest hak, kurwa, bo go nie widziałem.
Dobra, dobra, dobra. Ale przynajmniej masz tego.
Ale mam tego, go chciałem, bo i tak tu, i tak się adept nie uda.
No. Yy, może się uda, skąd wiesz?
No, raczej nie.
Jest aktualnie nawet dobry scenariusz. Masz wszystkich rannych. Yy, geny sprawdź. Geny sprawdź.
A ten, a nie, to jest kurwa ten.
Tamten.
Dobra, nieważne, sorry.
Tak. Tamtego gena sprawdź.
Ja myślałem, że to się świeci na żółto gen. Ej!
O, robią ci, robią, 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 robią. E, atakuj od razu, od razu. Nie ma, nie ma, nie ma sensu, żeby go kopać. Bez sensu przeskoczyłeś, ale okej, mogłeś to obejść. Yy, długi, długi, długi.
O, hitbox.
Dobra. Tak, udało się.
<laughs>
Powieś go i tamtego gena idzie skopać. Jak go powiesisz oczywiście.
Dobra.
Tutaj masz haczyk niedaleko.
Od razu przed.
Dobra.
Pyk. Niestety Dwight jest poleczony.
No to oni są pod hakiem tamtym jeszcze.
Eee, oni tam są. A nie, tam gdzie jest zrobiony gen.
To nie, nie interesuje cię to miejsce. Tego gena sprawdź. Tam na górze ktoś był w ogóle. Na górę, na górę, tak, na, na wzgórko.
Tu?
Na wzgórku. Ktoś spadł teraz ze wzgórka i to nie po tej stronie. O, o.
Tu.
Masz tam Ace y, tego. No, idź sprawdzić geny może faktycznie.
Aha.
Ten gen nie jest zrobiony. Idź do tamtego następnego.
Ten nie jest dotykany.
I do tego. Ten też nie jest dotykany. I idź pod gena pod hakiem, bo mogą go zrobić zaraz ci. Zaraz wszyscy się poleczyli właśnie. O to chodziło. Yy, Dwighta miałeś.
Spokojnie, i tak na mocy jestem.
No. Skopałbym tego silnika na tym miejscu. Tutaj masz tego rannego.
Kurwa, nie trafiłem.
Dobra, skop gena, skop gena, bo jest porządnie zrobiony. A nie możemy pozwolić, żeby coś zrobili.
No, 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 bo ten, ten bezpieczeństwo tych dwóch genów.
Yy, on się tutaj... Yy...
No bardzo dobrze. Se zmarnuję paletę. Ale to jest ten, którego bym zabił teraz, tunelował.
No to nie wiem, chcesz sobie...
Dobra, niech ucieka.
Wróć do tamtego gena, wróć do tamtego gena, wróć do tamtego gena.
Na szale?
Normalnie. O właśnie, jest. O to chodziło.
Jest, kurwa. Fajfus.
On ma Deadharda? Nie ma, dobra.
Nie ma. On dziwnie, bo on wbiega w mordercę, ale nie ma Dead Harda.
O to chodziło właśnie. No bo, e, no bo niektórzy tak grają, bo większość ocalałych właśnie to. Mm, e, wie, że Dwight jest tam, bo zniszczył ci haka, sabotował.
Ten ma zgon chyba, nie? Czy niech se sabotuje, kurwa.
E, skop gena, dotknij go, bo jest na dobrym procencie. Bo, e, i za Dwightem idź.
Gdzie on jest?
Prawo, prosto, lewo, tył. Tutaj są jego kreski z pozostałość. Może gdzieś tutaj się kampi. Tamtego gena ci robią. O, jest ta. Eee, leć ją.
A i chuj.
Dobra, spokojnie, M dwa.
Niedobrze.
Albo normalnie, jak chcesz.
Aha. No w sumie, czekaj.
Może ją tak uderzyć i zobaczyć, gdzie ci podlecą.
Tam są.
O, lecą do tamtego gena. Do tamtego, ja bym yy, przeszkodził im zrobieniem tego gena. Masz tutaj tego. Dwight robi gena, najpierw tego uderz. O, tu nie, tu jest Dwight, dobra.
To był Dwight.
I teraz tego gena uderz. Właśnie. I wyłącz się najlepiej.
Dobra.
No i leć za nim. On też jest martwy bodajże.
Nie, pójdę tu. Wiesz?
Nie, tutaj.
Bo oni tu przyszli.
O, właśnie. I za Dwighta, tak, tak, tak.
O, i to jeszcze kto przyszedł?
Dwight, leć, lecisz, lecisz, lecisz.
I my!
On nie ma Deadharda. Dobra.
<laughs> Masz fajo jedna jebana.
Dobra, i tutaj masz hak od razu, dobrze. Dobrze, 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 dobrze.
Tu jest. Ej, taki cwaniaczek był.
Dobra, i idź schowaj tamtego gena od razu, bo jest na dobrym procencie.
Idę, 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 idę. On jest, no kurde, na pierdnięcie ten gen.
No, jest bardzo dobrze zrobiony.
Nie wiem, czy nie przykampić trochę tego gena.
O, ktoś tutaj jest, ktoś tu jest, ktoś jest, ktoś tu jest, ktoś tu jest.
Gdzie? Tu?
Tak, tak, tutaj, za tym, o, o.
O, jest, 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 są krechy.
O, lewo, lewo, prawo, prawo, prawo!
Gdzie on jest?
Pro, o, widzisz już? Dobra. Nie, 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 wyłącz, wyłącz, wyłącz.
Dobra, to jest ona.
Ona, ona ma dopiero pierwsze wiszenie, jakby się... Pobiegła tam z tyłu totalnie, za tobą.
Dobra, chuj, jebać.
Tam, prosto.
Jebać, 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 wracam do gena. Bo ten sam tak szybko gena nie zrobi. Tam jest. Nie, to nóż był. Dobra, nieważne. On sam tak szybko gena nie zrobi.
Mhm.
A są kurwa dosyć blisko.
No, te geny są ładnie zrobione dla ciebie.
Tego robi. Nie.
Był robiony już wcześniej, też są i wrócę do tamtego.
Kopię. Może nasz... To jest ten, nie?
Tak, to jest ten.
Bo leczyli się.
Dobra, się leczą.
Tylko gdzie?
Pewnie tam, gdzie nie ma genów. Sprawdź tam tego gena, wiesz.
Tu?
Nie, tutaj nie idź. Nie, nie tu, nie tu, tam, te, tego, tego. Tego czerwonego. Ty, ty, ty nie chodź, nie chodź za czerwone geny.
Tylko czerwone.
Tylko czerwone cię interesują. Bo się wyleczyli teraz oboje. Co nie? Ten gen już ładnie spadł.
Ale ten gen fajnie spadł dzięki temu.
Mhm. I jak zobaczysz pierwszą na mocy, jedziesz i druga osoba, która... Najlepiej, żeby tą ci było. Yy, choć oni obaj mają chyba podwójne wiszenia, czy yy, ten yy, Visconti już ginie, bo nie wiem.
Nie, nie.
Obaj mają po dwa.
Ona ma jedno wiszenie na pewno.
No i on też. Odwróć się, tamtego gena ci robią we dwójkę. Dobra. To yy, nieważne kogo polecisz.
Ona, ona ma na pewno jedno wiszenie. Nie ma.
Ona ci poleciała tam, do pustych obszarów ci lecą. To nie wiem, ryzykujesz?
No to nie, to ja tam nie, nie idę, pierdolę.
No.
Będę z nimi się bawił w kotka i myszkę. Bo jest szansa zrobić tego jebanego adepta.
No. No jest, jest, jest.
Więc nie, nie, nie będę, pilnuję genów, chuj. Ten jest niedotykany. Ale tamten w ogóle był na zero, to oni i tak go szybko jakoś nie, zro nie zrobią.
Mhm.
Ten się ładnie regresuje.
Ten już spadł dosyć porządnie. Dobra, robią go we dwójkę.
Widzę, tu pobiegł.
I do, oni go dotykają i uciekają. Yy, za kim? Po prawej jest... E, po prawej bym poszedł.
Po prawej?
Prawo. Mhm. Po prawej, po lewej poszli.
Gdzie?
Yy, za tym budynkiem. O tutaj, o właśnie, tu, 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 tu.
Tu jest.
I na mocy. Tak jest.
Tu już nie ma palety, nie?
Żeby jak największe spróbowanie.
Nie ma.
Nie, nie ma. Jest tylko okno.
Dobra, a ta jest tu.
Dobra, i gdzieś się tam to odpaliła? Tam. Dobra. I jak ją walniesz, to ją yy, goń.
Dobra.
I wyłącz od razu moc.
Wyłączona, wyłączona, biegnę, biegnę, biegnę.
Biegniesz, ją powal.
Ona jest kiepska, więc... Znaczy gorsza od tego gościa, mam wrażenie, więc...
No. Mhm.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Yy, I teraz tak.
Ten...
Najważniejszy myk jest taki, że musisz pozwolić teraz najlepiej na yy, ściągnięcie. Jej nie możesz jej przykampić. Najlepiej, żebyś sobie...
Nie, nie, ja pójdę w pizdu.
Tak, tak, pizdu niech ściągnie. Y, Viscontiego musisz powiesić. Teraz jeszcze. I, i, i nie wiem, tak. I najlepiej, żeby go jeszcze raz ściągnęła i najlepiej, żebyś wtedy ich poświęcił obu naraz.
No, no, no.
No, wtedy powinniśmy sobie...
Dobra, ja idę w pizdu, ja idę w pizdu, spokojnie.
Tak, tak, do tego gena chodź, kopnij go, bo jest rozpoczęty.
Kopnę sobie, pójdę tam.
Pójdź do tamtego gena, wiesz, dalszego tego, wiesz, tego tamtego czerwonego tego właśnie.
Aha, ale to jest blisko haków, wiesz? Ja pójdę w pizdu. Aha, takim kółkiem zrobię.
No to na, naokoło możesz tak podejść, żeby, no, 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 no.
Takim kółkiem pójdę. Żeby on na spokojnie ją mógł ściągnąć.
Mhm.
Chuj się poddała.
Dobra, yy, Viscontiego musisz znaleźć. O, był tam, podbiegł pod tamto.
Gdzie?
Był, był pod hakiem, pod hakiem był. Tylko nie na mocy go uderzę, nie możesz go uderzyć na mocy.
Wiem, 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 wiem.
O, tutaj, e, atakuj go, tak, zabijaj.
Aha, on sam do, do mnie przyszedł. Czemu on tak zrobił?
Tak, tak, i, i no, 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 bo jest szansa na adepta. I, i powiesz, wiem, że oni dwa razy nie wisieli, ale jest nadal jakaś cień szansy jest.
Jest cień szansy, to prawda.
Tak, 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 jest cień szansy.
Bo trochę się ganiałem.
Mhm. Zobaczymy.
Ciekawy jestem, czy się wbije, czy nie.
No, jakby ci ściągnął, to byś miał pewnego już, jeżeli on by ci szczery, ale...
No tak, tak, ale czemu on stał pod hakiem? Może on nie zdążył?
No, bo on tam był pod nią i ona się wtedy mu poddała.
No to... On ją może strollował.
I nie zamykaj klapy, najważniejsza rzecz, jak jesteś e, tutaj, to teraz nie zamykaj klapy, jak ją nawet znajdziesz.
Dobrze, i tak nie. Jest, jest, wbił się, wbił się!
Legion Expert, tak jest!
<laughs> Haha!
Mamy, tak jest!
Zajebiście, mamy to!
Udało się.
Mamy to, kurde.
Jeny.
Uff. Uff.
I, i pokaż mi swoje emblematy, tak, na, tak, tak, żeby zobaczyć, jakie wyszły w emblemach.
Już, już.
No, wszystkie opale, dobra.
Dwie są dwa, dwa pipki.
Czyli trzeba wszystkie opale zdobyć, żeby był F.
A gdzie to było, kurwa?
<laughs> To jest, to, to, to jest właśnie to.
Te emblematy. A tutaj, wszystkie opale. Jest.
No, to trzeba mieć wszystkie opale, żeby mieć adepta ogólnie. Tak, to jest chyba najbezpieczniejsze, no.
Chyba tak. Ale bo ten, bo, bo długo się z nimi ganiałem, z tym, tym, dlatego, dlatego się nabiło.
Tak, długo się ganiałeś, wisieli ci wszyscy ładnie, tak, nie kampiłeś, geny kopałeś też, wszystko ładnie, no dobra, jest wszystko ładnie poszło.
Nie kampiłem. Uff, udało się. Ale tylko dlatego, że se te geny tak zrobili, kurde.
No. No, pod koniec, tak, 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 tak.
Bo jakby mieli na końcach, to myślę, że mogłoby być kiepsko.
No, mogło być kiepsko.
A, i tego pierdolonego Dwighta żem zabił.
Ale się udało. No.
Bo najwięcej punktów i tak miał od nich.
O, no.
Ja go trochę poganiałem, więc on za ganianie miał pewnie sporo.
No. Ładnie poszło.
Uch, jest!
Jeny.
Udało się, Maksiu, dzięki, kurwa.
<laughs> Proszę.
<laughs> Bez ciebie to by była lipa.
No. <laughs> Większość pomijał.
No. Ale no właśnie starałem się jakoś, żeby bardziej cię słuchać, żeby to właśnie pykło.
No. No. No i pykło. O, jak fajnie.
No, udało się, zajebiście i też na odcinku. Miodzio.
No, wspaniale.
Miodzio. A teraz nie włączyłem nagrywania. Nie no, włączyłem. <laughs>
Dobra.
Dobra, no to tym mega optymistycznym akcentem, czyli zrobieniem adepta tutaj z Maxiem Legionem, zakończyłem sobie ten odcineczek. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Jimmy Janga jest w stu procentach ukontentowany, bo nie dość, że Legion, to jeszcze Adept się udał.
No.
Z Maxiem oczywiście.
Oczywiście.
To wow, ale zajebiście. A na początku nie było, kurde, tej... Tak, tak już szło, jakby się, kurde, miało zesrać wszystko, ale się udało. Za...
No, bo czasami tak idzie na początku.
No, zajebiście. Dobra, dzięki wielkie i do usłyszonka.
No. Proszę bardzo.
Elo Lebent!
Pa, pa!